Jedną z najbardziej atrakcyjnych cech map Google jest Street View, czyli widok ulicy. Jest to widok, za pomocą którego możemy obejrzeć prawdziwy wygląd szukanych przez nas na mapie miejsc. Oczywiście Street View nie obejmuje wszystkich miejsc na świecie, ale z całą pewnością wiele miast oraz wiele wartych obejrzenia miejsc. Przejdziemy na przykład w Warszawie pod adres Krakowskie Przedmieście jeden. Jeśli Street View jest dostępny w tym miejscu, otrzymujemy informację w wyświetlanym w tym miejscu okienku. Możemy także samodzielnie sprawdzić, gdzie jest dostępny widok Street View. Możemy uchwycić tego małego ludzika widocznego w prawym dolnym rogu, następnie przeciągnąć go na mapę. W tym momencie niebieskie linie pokazują te wszystkie miejsca, które zostały sfotografowane i umieszczone w Street View. Po czym po upuszczeniu ludzika w wybranym miejscu ukazuje się widok Street View. Mamy oczywiście nie tylko statyczny widok zdjęć, ale i możemy się w takim środowisku samodzielnie poruszać. Gdy naciśniemy lewy przycisk myszy i przesuniemy kursor, widok zostanie odwrócony. W tym miejscu uzyskujemy możliwość poruszania się ulicą. Kursor zaznaczony owalem możemy przemieszczać w miejsce, do którego chcemy przeskoczyć. Powiedzmy, klikniemy w tym miejscu, przenosimy się w to miejsce na ulicy i możemy obejrzeć, co jest naokoło. Tutaj pomnik Kopernika w Warszawie. Wrócimy na ulicę i przemieścimy się ponownie dalej. Jesteśmy na ulicy Krakowskie Przedmieście. Przemieszczamy się w stronę Uniwersytetu. Nieco czasu trwa odświeżenie widoku. Po lewej stronie widzimy Akademię Sztuk Pięknych, a po prawej Uniwersytet Warszawski. W ten sposób możemy się przemieszczać do przodu, oglądając miejsca, które chcielibyśmy obejrzeć na żywo, a których jeszcze do tej pory nie znamy. Jest to bardzo wygodne, gdyż w ten sposób możemy sprawdzać, jak wygląda miejsce, do którego chcemy się udać. Można w ten sposób zaplanować wycieczkę. Aby wrócić do widoku mapy, naciskamy klawisz Escape.